Cześć wszystkim i witajcie. Dziś mam słuchawki SONY WHCH720N i pokażę Wam, jak łatwo zresetować ustawienia do fabrycznych. Na początku musimy przewinąć na sam dół do ustawień urządzenia, a następnie kliknąć System. Teraz musimy znowu przewinąć w dół do ustawień inicjalizacji. Tutaj możemy zobaczyć ustawienia słuchawek. Możesz zresetować ustawienia aplikacji i słuchawek do początkowego stanu lub przywrócić słuchawki do fabrycznych. Możesz zresetować podłączone słuchawki do ustawień fabrycznych. Możesz wybrać na przykład chcę wybrać ten. Tutaj, jak widać, następujące informacje o słuchawkach zostaną zainicjowane do ustawień fabrycznych. Ustawienia i dane aplikacji, a także ustawienia i dane zarchiwizowane na serwerze zostaną usunięte. I tutaj, więc to zostanie usunięte. Tutaj musisz kliknąć inicjalizuj i OK, jak widać nasze słuchawki zostały również zapomniane przez naszą aplikację. To wszystko. Mam nadzieję, że to pomoże. Do widzenia.